Na pewno pożyteczny sparing. Pierwszy raz w zasadzie byliśmy na trawie po zimie, trenujemy na sztucznym boisku, dlatego wiadomo też dużo brakowało jakiejś tej płynności w tej grze, czasem dużo takich błędów w przyjęciu, odskoczyła. Natomiast no, wynik fajny, dużo fajnych akcji, dużo bramek i to cieszy.
E, tutaj takim mocnym punktem e, był Wełniak, prawda? Zawodnik, który miał wzmacniać pierwszą drużynę Siarki, nie zagrał w swoim e, pierwszym składzie, u was zagrał.
Zgadza się, Kacper Wełniak właśnie dzisiaj był desygnowany do juniorów, żeby taką jednostkę treningową zagrać, żeby być w rytmie meczowym i na pewno właśnie tym chłopakom młodszym, dwa jeden, dwa dwa rocznik chłopcy grali. Dla tych chłopców to jest też fajna rzecz, że właśnie z takim zawodnikiem mogą zagrać, a dla niego to też taki no, dobre przetarcie, tym bardziej, że grał do przerwy, strzelił cztery bramki i oby teraz tylko w pierwszym zespole tak.
Mhm. Trenera juniorzy, o co w tym już sezonie grają jeszcze? Jakie cele sobie jeszcze stawiacie?
Cel na ten sezon, bo to jest, zaczyna się, że tak powiem, nowy sezon, bo to jest teraz grane mecz i rewanż w jednej rundzie. Teraz jest, na wiosnę zaczynamy, że tak powiem, nowy sezon. Nie określamy w grupach juniorskich miejsca, natomiast chcemy, żeby ci chłopcy się rozwijali, żeby szli do przodu, żeby jak najwięcej właśnie mogło grać w drużynie, w pierwszej drużynie seniorów. To jest taki główny cel.
Mhm. Oni też oprócz swojej ligi też wspomagają często drugą drużynę Siarki.
Tak, część zawodników gra w rezerwach, w okręgówce, z seniorami też chcemy, żeby się ogrywali. Część gra w juniorach starszych, część z nich też często gra nawet w juniorach młodszych, bo to, tak jak mówiłem, roczniki nawet dwa tysiące dwa.
No, Siarka zdecydowanie jest na innym etapie przygotowań niż my. No, to są zawodnicy, którzy, którzy trenują codziennie. A generalnie my jako Wisan no, chcemy rozgrywać sparingi z dobrymi przeciwnikami, żeby, żeby ta jakość na boisku była. Więc dzisiaj na pewno Siarka pokazała nam, jak się gra w piłkę, ale mówię, ze sparingów nie robimy tragedii, bo, bo z każdego sparingu próbujemy wyciągnąć wnioski. Na pewno dzisiaj minusem z naszej strony było też to, że nie mieliśmy do końca wszystkich zawodników, bo w tych sparingach to bywa z tym składem różnie, aczkolwiek na pewno zespół Siarki no, pokazał nam, jak się gra w piłkę. No, przede wszystkim w tym momencie też chciałem pochwalić Krzyśka Kubiaka, bo nawet to teraz powiedziałem w szatni, że najstarszy zawodnik na boisku, a pokazał charakter, walkę, zaangażowanie i na pewno jego upór i dążenie do, do jakiejś strzelenia bramki pozwoliły mu na to, że, no, że strzelił bardzo fajną bramkę w sparingu. Honorowa, ale bardzo fajna.
Jak e, kadra u Was będzie wyglądała? Już wiecie, macie jakieś wzmocnienia, jakieś ubytki?
No nie wiemy jeszcze do końca, czy, czy uda nam się jakichś zawodników pozyskać. No tu będziemy prowadzić rozmowy być może z dwoma, trzema zawodnikami, żeby, żeby wzmocnili naszą kadrę. Może wzmocnili, a raczej uzupełnili. Generalnie kadra zespołu nie jest mała, tylko, tylko że to są chłopcy, którzy pracują, którzy chodzą do szkoły i ciężko jest na jeden mecz zebrać wszystkich, powiem tak, w jedno miejsce. Więc kadry może nie mamy małej. Myślę, że, że na rozgrywki w klasie okręgowej e, damy radę, tym bardziej, że mamy jeszcze zespół juniorów, który też będziemy starali się ogrywać e, w zespole seniorów.
Stawiacie sobie jakieś cele?
Nie, ja cały czas e, mówiłem, my jesteśmy Beniaminkiem i my nie możemy stawiać sobie tam, e, wiadomo, że nie możemy sobie stawiać jakichś tam górnolotnych planów o awans. E, Chcemy grać o górną połówkę tabeli, ale naszym celem na dzień dzisiejszy jest walka o utrzymanie, bo generalnie e, zależność będzie też jeszcze naszej grupy od e, spadkowiczów, więc cały czas nie wiadomo, czy to będą cztery zespoły, czy sześć. No walczymy w każdym meczu, będziemy się starali walczyć o zwycięstwo, żeby, no żeby przede wszystkim utrzymać się, no bo faworyci to wiemy, że w tej grupie są, są jacy są, więc dlatego znamy miejsce w szeregu, ale w każdym meczu będziemy starali grać się o to, żeby, żeby wypaść i zaprezentować się jak najlepiej.
E, jako Beniaminek i tak zaprezentowaliście się już bardzo dobrze i pewnie między innymi przez to trener został uhonorowany tytułem trenera roku.
No, no na pewno tak, nasza praca jakoś tam została dostrzeżona, bo udało nam się w tym sezonie zrobić awans, a zarazem osiągnąć jakiś dobry wynik, ale, ale nie ma trenera bez zespołu i zespołu bez trenera, więc mówię, to nie jest tylko moja, moja statuetka na zasadzie takiej, że zostałem trenerem roku. To jest na pewno też statuetka, która e, dzięki, pozyskałem ją dzięki, dzięki zespołowi. No ktoś docenił naszą pracę, więc e, miło nam bardzo, że, że zostaliśmy zauważeni w podokręgu.
E, To, że dzisiaj graliście sparing tutaj na własnym boisku, to już świadczy o tym, że zaczniecie rundę wiosenną również tutaj grać?
Nie, ten sparing dzisiaj był podyktowany tym tylko, że graliśmy u siebie, no żeby, żeby sprawdzić tą murawę. Nie, no rundę jesienną, myśl, rundę wiosenną, przepraszam, będziemy grać jeszcze w Baranowie, bo ten stadion, ta murawa nie jest jeszcze tak ukorzeniona, żeby pozwoliło nam tak grać wszystkie mecze ligowe. No zobaczymy, być może końcówka rundy wiosennej uda nam się, mówię, zagrać tu jakieś spotkanie. Aczkolwiek nie wiem, czy, czy nie będzie to też zabronione z takich względów, że będzie budowana też trybuna i, i być może to też nie pozwoli nam na to, żeby zorganizować tutaj jakiekolwiek spotkanie w rundzie wiosennej. Ma być trybuna na dwieście czterdzieści miejsc, kryta, więc to też jest jakaś ta inwestycja, no, która no, na placu budowy ciężko, żeby rozgrywać mecze, więc myślę, że, że dogramy rundę wiosenną w Baranowie. Być może uda nam się już w stu procentach zagrać rundę jesienną w Skopaniu, aczkolwiek też to może być utrudnione, bo przewidywany jest remont hali i też musimy mieć gdzieś szatnie, zespoły muszą się gdzieś rozebrać, więc to też jeszcze tak jest na, na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że, że mecze będziemy rozgrywać w Skopaniu.